Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Battlestations Pacific. Witajcie, moi drodzy. E, dobrze, słuchajcie, czas na czwartą misję, o ile dobrze liczę, mianowicie ósmy maj tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. Em, I mamy tutaj, słuchajcie, bitwę na Morzu e, Koralowym. Em, a więc była to właściwie chyba kolejna próba mm, ze strony Japończyków, aby mm, zatopić jednak e, trzy bardzo groźne amerykańskie e, lotniskowce. E, słuchajcie, tym razem mm, będziemy bronić e, e, Shoho, Shoho, e, okrętu, mm, który został uszkodzony e, przez amerykańskie ataki. E, no i tutaj będziemy się głównie, słuchajcie, bawić w obronę przeciwlotniczą. No i dobrze, zaczynajmy.
After the U S's Doolittle raid, they've split their carrier force. This could prove a costly mistake for them. We expect a decisive victory when we clash with the U S forces. However, the enemy has damaged our light carrier Shoho. This vessel is required to provide air cover during the forthcoming landings at Port Moresby, so it must be escorted to safety. Its survival is imperative.
Okej, moi drodzy. E, a więc, e, no słuchajcie, myślę, że chyba wiecie, co to był rajd Doolittle'a, e, a więc słynny e, atak na Tokio, który miał być e, zemstą za Pearl Harbor. E, oczywiście poprowadził go e, pułkownik Doolittle, stąd też nazwa. E, wówczas mm, kilkanaście e, samolotów B dwadzieścia, e, B dwadzieścia sześć? Chyba tak, B dwadzieścia sześć czy B dwadzieścia, nie no, chyba sześć. Mm, mi się zawsze myli B dwadzieścia sześć, B dwadzieścia sześć z B dwadzieścia pięć. E, zaatakowały mm, japońską stolicę. E, dobrze. Dobrze, moi drodzy. E, no a słuchajcie, teraz mamy bitwę na Morzu e, Koralowym. E, musimy eskortować uszkodzony, e, lekki lotniskowiec, e, Shoho. Dobrze, kontynuujmy. Dobrze, mamy ochraniać Shoho przed atakami. No dobra. Mm, Okej, kontynuujmy. Zawodowiec, lecimy. No, jestem bardzo ciekaw.
Co z tego wyjdzie? ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. Droga do portu Moresby.
Rear Admiral Goto to screening vessels. While the Imperial Navy's main forces hunt the U S carriers, our task is to get through to Port Moresby. We are heading there in a matter of moments. The flight deck is still damaged, but we've repaired it enough for takeoffs and landings.
An enemy recon plane has spotted us, sir.
Things are about to get interesting.
Okej. Wow, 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 wow. Upać.
Take that recon plane down.
Ten samolot zwiadowczy, moi drodzy.
Sir, we've got enemy strike planes inbound.
No matter what, we must continue.
O wow.
Fire all we have at them.
Dantlesy. Gdzie one są? Tam skądś nadpłyną. Dobra, gdzie jest Shoho? Rozejrzyjmy się. Na razie rozpocząć ogień zaporowy. Tak, Dantlesy. Okręty, e, przepraszam, samoloty, e, sam, bombowce nurkujące. Coś tam trafiam. Cały czas. Dobra, walimy. Tam są kolejne. A ja tutaj tylko i wyłącznie steruję obroną przeciwlotniczą. Okręt chyba sam pływie. Troszeczkę chyba zygzakujemy. O, z tej strony teraz. Na minimapie ich mam.
Sir, according to recon information, our forces lost track of enemy submarines just a few dozen miles from here.
Ua.
Tell them to keep looking.
Dobra, upać.
The submarines could be anywhere.
To są de-, de-, dewastatory, e, amerykańskie o, samoloty torpedowe. A jest, niszczymy skurczybyków. Dobra, coś jeszcze nadlatuje. Hmm. A, dobra. Samolot rozpoznawczy.
Tam coś chyba widzimy.
Enemy air units are inbound.
Uwaga, nadlatują kolejne, okrę... ok... no, kolejne samoloty przeciwnika. My sobie płyniemy z prędkością dziewiętnastu węzłów. Dobra, lecą. Kolejne, kolejne samoloty torpedowe. Rozpocząć ostrzał.
It's been utterly destroyed.
Ua, dużo ich tu.
Heavy A A fire. Too many planes lost. Stop the carrier, whatever it takes.
To jest. Grzmocić. E, Artyleria też oczywiście sama wali. Ja tylko
Another kill. Enemy squadron has been destroyed, sir.
tutaj. Dobra. Gdzie jeszcze? Tu. Przele- przeleciały obok mnie.
Enemy planes are heading right towards us.
Tak, wiem, wiem, wiem.
Stop firing! We are Japanese too! They've been destroyed.
Niestety troszeczkę swoich ostrzelałem. O, lecą. Teraz kolejne Dauntlessy. Niestety nie mam w ogóle możliwości mm, sterowania okrętem. Tak jest, łupać. Tak jest, zestrzelony.
Target aircraft have been shot down, sir.
Okej, mamy ich. Mamy odznakę krążownika. Tam jest chyba okręt podwodny. Się czai. Widać chyba nawet peryskop.
Enemy air units are inbound.
No nic nie poradzę. Raczej. Okej, tam gdzieś są kolejne samoloty. Na razie rozpocznijmy ogień zaporowy. Na wszelki wypadek, żeby dobrze ich tutaj przywitać.
Another kill.
Dobra, zdjęty. Może mi powie ktoś, jak mam zniszczyć tą, ten okręt podwodny przeciwnika, co?
Enemy squadron eliminated, sir.
The deck is cleared for operations, sir.
Get up some fighters and maintain combat air patrol.
Zuikaku reports enemy carrier sunk.
Dobra.
Our dive bombers destroyed the U S S Lexington.
O, Lexingtona udało się chyba zniszczyć.
The battle is going our way. Perfect.
Ua!
Perhaps it's not too early to think about a quick, overwhelming victory and an end to this war.
Przesiadłem się do zero.
There are so many. Is there no end to them?
Dobra, co my tu mamy?
America has huge industrial capacity.
Aha, dobra.
If they maintain their output, we'll find it hard to win this war.
Sir?
Forget it. We are making good progress. The American planes won't stop us.
Yy, dobra, okej. To sobie weźmy. A, możemy tutaj sobie wysłać... Dowodzić troszeczkę tym lotniskowcem.
Sir, we have sighted an enemy ship.
Dobra, więcej... Yy, więcej myśliwców wysłałem.
Combat air patrol is the most effective defense against the incoming aerial attacks.
Co my tu mamy?
Leaving your carrier without combat air patrol could spell her destruction.
Sir, we've identified an enemy radar station.
Oła.
Knock it out!
Oj, sorry.
Enemy ship confirmed sunk.
Uuu. Nie przesadzić. O, tu jest ta stacja.
Good work, Captain.
Zniszczona.
They'll have trouble finding us now.
Enemy planes are heading right towards us.
Mam cię. Dobra, rozwalony. Musiałbym też jakoś zniszczyć ten okręt podwodny, ale nie wiem za bardzo jak. Tu chyba mamy jakieś maszyny wroga za chwilę. Dobra, to są dewastatory.
Dobra. O wow, zderzyłem się na serio z typem.
Squadron regrouping.
Dobra.
Enemy plane destroyed.
Okej. Okay. Ej, co jest? Dobra, sorry. Mój błąd.
That's a kill. We've run them from the sky, sir.
Nie wiem, czemu miałem włączony w ogóle ciąg w silniku. Kurde, jeszcze mi telefon dzwonił przed chwilą.
Enemy air units are inbound.
No nic, mamy tu ten cholerny okręt podwodny. Ale nic nie jestem w stanie... Dobra. Okej. Dobra, pomyślmy coś nad tym okrętem podwodnym. Tak go chyba nie załatwię.
Sir, we've lost contact with our squadron.
Dobra, na razie lecą kolejne samoloty przeciwnika. Dobra. Nawrót. Tak, ja wiem, że on zniszczy ten okręt podwodny, tylko powiedzcie mi może jak. Eee, tych tutaj poproszę.
Under attack! Enemy squadron has been destroyed, sir.
Excellent! We have entered the safe zone.
Ua, przywalili nam.
All units, head for Port Moresby.
Okej. Misja zakończona, tak po prostu. Dopiero wtedy, kiedy ogarnąłem, jak zniszczyć okręt podwodny. Co i oczywiście go nie zniszczyłem, nie? No ale trudno. Tak to już bywa.
No i zobaczymy, co się tu wydarzy. Tak, wiem, chciałem ją zniszczyć. Dobra, odblokowałem okręt klasy Kizuki. O, srebro zdobyliśmy. Szkoda, że tego okrętu podwodnego nie zniszczyłem. Ale trudno. O, i yy, mamy też eskadrę walów, a więc yy, bombowców nurkujących. Dobra. Ok, co my tutaj teraz mamy? Mm, no, myślę, że jeszcze jedną misję sobie zrobimy. E, Słuchajcie, inwazję na Port Moresby. Bitwa piąta. Obejmiemy, obejmiemy dowództwo nad grupą wodno-lądową. No i spróbujemy zdesantować nasze oddziały na brzeg. Dobrze, zróbmy to.
The Japanese fleet is advancing to capture Port Moresby in Papua New Guinea. This move will separate the U S and Australian forces, and the base will be a vital springboard for further expansion in the region. The operation will also see the Allied ABDACOM's fate. Amphibious forces will seize the island bases and pave the way for full-scale attacks later against Midway and Hawaii.